Cześć, Szymon Glonek, fotograficzny programbeznazwy. Słuchajcie, bardzo często widzimy różne zapytania o paski, o różne wygodne formy noszenia aparatu. No i dzisiaj chcę Wam pokazać jedno z takich rozwiązań. Gitzo z okazji stulecia wyprodukowało kilka pasków z wygodnej włoskiej skóry. Oto jest taki jeden pasek na nadgarstek. Pasek na nadgarstek Gitzo Century. Jeśli ktoś lubi katalogowe nazwy, to katalogowa nazwa jest bardzo prosta. G C B sto W S. Oczywiście wszyscy zapomnieli. W, kupujemy w zestawie taki pasek, pokrowiec na niego oraz o, jeszcze, jeszcze kupujemy w zestawie kółko metalowe i taką skórzaną osłonę. To jest do mniejszych aparatów, które nie mają e, takich już zamontowanych e, kółek na, e, na paski, żeby sobie można zamontować. No, słuchajcie, prosta sprawa. Montaż paska przekładamy. Montujemy jak każdy inny pasek fotograficzny, oryginalny. Zakładamy, wkładamy na rękę i jest, wisi sobie. Proszę. Wygodnie aparat możemy trzymać. Zaletą tego paska, czy zaletą wszystkich tych pasków, całego tego systemu jest to, że mają tak zwany system G-Lock, czyli tutaj bezpieczne wypinanie i zapinanie paska. Możemy go sobie odpiąć i wtedy to nam zostaje i możemy wykorzystać do przypięcia do innego paska. Jeśli byśmy mieli pasek wiszący, to zobaczcie w innym materiale. Mówię właśnie o takich paskach. No dobrze, jeśli się to podobał Wam ten materiał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszamy do komentowania. E, oczywiście zachęcam do subskrybowania, do zostawienia dzwoneczka, e, no i do oglądania innych materiałów. Cześć!